Potwierdziło się to, o czym wszyscy od dawna mówili. Swoją kandydaturę w wyborach na prezydenta Rzeszowa zgłosiła pani wojewoda Ewa Leniart. Swoją decyzję ogłosiła na dzisiejszej konferencji prasowej. Co ciekawe jednak zaznaczyła, że nie będzie startowała z Komitetu Prawa i Sprawiedliwości, a z komitetu swojego nazwiska. Co prawda jest to praktyka często spotykana przy wyborach samorządowych czy wyborach prezydenckich, jednakże fakt, że na konferencji prasowej obok niej pojawił się jedynie Marcin Fiołek, czyli szef radnych klubu PiS, może budzić pewne zastanowienie. Tym bardziej, że przecież jeszcze trzy dni temu na Podkarpaciu była pani marszałek Elżbieta Witek. Czy brak prominentnych polityków Prawa i Sprawiedliwości na tak ważnej konferencji wobec ich wcześniejszych zapowiedzi o tym, że PiS powinien wystawić kandydata pod swoim szyldem, może dowodzić tego, że pani wojewoda wyrwała się przed szereg i jej kandydatura, wbrew temu, co sama dzisiaj mówiła, nie została w pełni zaakceptowana i potwierdzona przez władze partii. Nieoficjalnie poznaliśmy także nazwisko kandydatki Platformy Obywatelskiej, którą ma być Teresa Kubas-Hul. Osoba co najmniej mało znana lokalnej społeczności, osoba, której nazwisko dotychczas nie pojawiało się jako potencjalny kandydat. Wiemy też, że jutro ma dojść do spotkania liderów Ruchu Ho- Hołowni oraz Nowej Lewicy. Mają oni rozmawiać o wspólnym kandydacie. Czy ich wspólną kandydatką będzie Marta Niewczas? A co z Agnieszką Itner? Czy w Rzeszowie czeka nas starcie kobiet o fotel prezydenta miasta?